Olej, jak dla mnie Oblak jest os os najbardziej oskryptowanym bramkarzem w grze.
Mówisz?
Mhm. Wiesz, co on zrobił? Mane był na czwartym metrze od bramki.
Co?
Yy, czekaj, bo wątek straciłem. Co chciałem powiedzieć? A, tak. Mane był na, na, piątym, na czwartym metrze od bramki. Mm, strzał z główki.
J G zgniłego orka, oj, J D sto procent zgniły ork. Elo, elo.
No ja pier...
Jebać, jebać Tisa. Orka pana! Oh yeah, nigga. Ło! Bramek w trzydziestu jeden meczach. Jebiesz, jebiesz sobie, olo, olo. Kurwa, pojebało cię, Jasiek.
To dałem ci lajka.
PogChamp!
Mm.
PogChamp!
Vape, Nate. Take.
PogChamp, widzowie, PogChamp. Pierdolę ci starego, o ty kurwo jebana. Chyba ci wyjebie, serio.
Bambolejno.
Czemu grasz mną na lewym skrzydle? Nie gram tobą na lewym skrzydle, patrz.
Co?
Gram tobą na centralnym S P O, widzisz to? Widzisz to, kurwa? Nie patrz.
Jakim mną?
<laughs> Neymar.
Kto napisał? Neymar?
Kumpel mój napis, <laughs> że jest kurwa Neymarem niby. Kurwa. Odjebało ci.
Napisz mu, że ten, że, że wolę, żebyś zagrał w Champions League, niż pojechał na uczy.
Ale on cię słyszy chyba. No, on cię słyszy. <laughs> Masz włączony głos na tym.
<laughs> Racja.
Ja pier...
I drop to Neymar.
Zapomniałem. Neymar ogólnie to siesz pałkę. Taniejesz po sto, po sto tysięcy dziennie.
Zaraz pójdę się zżygać. Byśmy wyszli na Orlika, to byś zobaczył.
Okej.
No kurwa, zobaczyłbym.
No. Slalomy po czterech piwach.
Sla <laughs> Slalomy po czterech piwach ze starym Jaśka.
Jak?
<laughs>
To jest hit, kurwa.
Wow, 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 super składzik, kurwa!
Co? Kogo ma?
Pele, Gomez, Inform, Walker, Inform, Kylian Mbappe, Mane Inform, Traore, Yashin, Kante, Salah, Pogba. Pokczam, widzowie.
Chyba wszystkich wymieniłeś.
Jeszcze Cancelo. Ale się...
Oczywiście R T T F.
No a jak? Ne, ne, Neymar.
Ajax. Koko, koko, kolba kukurydza. O Boże święty, co to jest za wiza? Maldini robi, co to heca.
Kurwa.
Ja cię chwyca Smoldini.
Nie, no to jest hit, no.
Sobie bilans chyba zero dwa.
Ja w to nie wierzę.
No?
A!
<laughs> Co to było?
Dobra.
Nara. Nara, nara, nara.
Kylian!
Jezus, moje uszy.
Pokczampy na czacie. O kurwa. O kurwa, Kylian.
No! Przestań tak robić, ty Van Dijku! No.
Myślałem, że do mnie coś będziesz mówił.
Ja myślałem, że do mnie coś powie. To chyba źle o nim świadczy.
A, ale spierdoli.
Nie, oni nie potrafią normalnie piłki podać do nogi.
W sumie to też pasowało do T T.
Na dwa metry.
Ups. Jezus, oblak, nie.
Jeszcze raz powiesz ups.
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 Okej.
Ups. U P C.
Upsi daisy.
Sopka śmierci. Quick, patrz, powiedz ups. Poprosił cię. <laughs> Ups. Poprosił cię. Powiedział, powiedz jeszcze raz us, ups. Powiedział tak.
Nice.
Nie.
Zajebisty składzik chłop ma, nie?
Kolba kukurydzy, twoja stara?
Hit.
Dyn, tyryryn, dyn, dyryryn.
O, jebiesz gówno melo.
A dograsz sobie jeszcze trochę w Champions?
Spociłem się w skład
A!
Nie, bądź jak mój znajomy, który trafia ten, trafia Zidana, a później ma bilans pięć dwadzieścia pięć.
Ty masz kurwa znajomych? Ale mi Lukę zakurwił.
No chłopie.
A.
Nie rób tak, Quick. Błagam.
Ale Quick nie trafił Zidana.
No tak. Dobrze, ale Quick... Quick ma więcej skilla od niego. Mimo że on gra od chyba czterech lat w FIFA.
A, Walker inform mnie wyruchał.
No proste, no proste. Kurde mać, no.
No widzisz sobie.
Prosta kukurydzy kolba.
Nie, no to jest jakiś hit. Ej, poda... Gałką przytrzymałem na dół?
Tak jest, Neymar.
Mm.
A zresztą, kurwa, jebać.
<laughs> Quick.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
Dobra, mamy swapa.
Wyszedł debil! <laughs> Dostał drugą i wyszedł.
Olej, Bayern też dostał drugą.
Ale nie wyszedł. Hack!
No jeszcze nie.
Wjeżdża tutaj Masny Jimmy, nasza trójka, coś... Nic nie mam. Co?
Kurwa mać.
A, krzyżyk chcesz zobaczyć. Dobra, już ci pokazuję. <laughs>
<laughs> Szybko wyłączył, widziałem to.
Ty, i to była jedyna bramka, naprawdę? Olej, ja ci pokażę, dlaczego Puskas jest pojebany. Patrz, on z takiego kąta trafił. Pozdrawiam, Ferenc Puskas.
Polecam. O, patrzcie.
O!
Krzykacz wbił.
Kuncha!
S.
Kuncha! Co tam potrzeba do tego, na tego Kunchę, żeby zrobić?
Nie wiem w sumie.
A nie Brazylijczyków? Mi się wydaje, że właśnie potrzeba Brazylijczyków.
Nie, różne ligi siedem. A mi się tak nie wydaje.
Na Kunchę? Kuncha. Kuncha. Strzel bramkę spoza pola karnego, strzel gola i zaliczy asystę Brazylijczykami w dwoma różnych wygranych meczach. Asysty podanie pracowany piłkarzem zamienić czterech słabszych Neymar. Wygrać cztery mecze towarzyskich.
Tragiczne wieści na początek roku. Nie żyje Jerry Mar Marsden, autor wy wykonu You'll Never Walk Alone.
F na czacie. F na czacie.
Dobra, wal się, typie.
Serio?
No ja.
No.
Sobie słyszałeś?
Co?
Jasiek, powtórz.
No ja go zmutowałem.
A. <laughs> Chuj. A w czym my to mamy z Jasiek zrobić?
No w tym... Piszę ci.
L T M H L?
Mhm.
Co? Różne ligi siedem.
No. Czyli możesz ikon używać.
Kurwa proste. Neymar, Talisca,
Wypożyczonek. No.
Alan se wejdzie.
Ej, B J wbił dwadzieścia dziewięć jeden.
Ta. Dziewiąty na świecie.
piętnasty.
Joa Victor. Rodrigo. Ale ekipa.
Zaraz wrócę. Wrócę na dziewiętnastą.
Nie!
A, oleej?
Co?
Jeszcze zanim pójdę, to zobacz sobie moją bramkę z wolnego.
Już sprawdzę. Aha, i on wsadził taką bramę.
No pewnie. Jak? No przecież ta piłka leciała prosto w bramkarza, on stoi.
Oleej, a ty widziałeś, z jakiego on konta tu wsadził?
No właśnie zauważyłem. Jasiek!
Hmm?
Gerard, Gerard ma tylko dalekie podanie i uderzenie z daleka cen, cechy. Bo co pytałeś się.
A ślizga murawa albo, nie wiem, niedobrze, niedobrze dobrane buty.
<laughs> Chińska murawa.
Ale do, o czym teraz mówisz? Do mnie?
To Gerarda, no.
A wiesz, jakiś zajebisty? Ale nie, tak bez kapy, nie? Cieszę się, naprawdę.
Jak Hadzi.
No, to chodź kurwa, zak, widziałeś te podanie, jakie ja pierdolę. Nie, dobra. Idź se kurwa traf tego.
Powiedz, powiedz temu.
A Hadzi nie jest dobry?
No jest, ale Gerard jest o wiele lepszy.
Aha.
Powiedz sobie, że Nikodem trafił tego.
A wiesz co trafił Nikodem?
Guardiola.
Dobrze. Brawo. Ile ja mam? Lig raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć mam. Jeszcze dwie.
Ej, właśnie, przez, przedstawię sobie to na, na ten, na menadżerskie. Znaczy z menadżerskiego.
Damy sobie Niemca.
Mam tu jakiegoś Niemca może? W sumie ikony to jest inna liga, nie?
Tak.
Dzięki sobie za podpowiedź.
Mówiłem, że można na ikony wsadzić.
To z Zidanem se pogram. Z Zidanem i tym. Z Zidanem i Maradoną.
Mhm.
Albo nie, w sumie nie, nie, Maradoną mi się nie chce. Gerardem se pogram. Zagram se moim klasycznym środkiem pola. W sensie... A ja jestem obok ciebie. O, perfekt.
Jebiesz, bo ja cię rozjebię.
Sobie kiebiesz gównem, w sensie Jasiek jebiesz gównem. Miał być Jasiek.
Dzięki, oleej. Dzięki, oleej.
Jasiek wie, że cię nie szanuje.
Wiem.
Nie no, szanuję cię w stu procentach.
Wygrałem ten mecz.
PogChamp! Widzowie. Widzowie, dawajcie, jebiemy orka Disa. Mam tu siedem lig, kurwa? Francuz albo Niemiec. Premier League. No to Areola niech na przykład będzie, no.
Co to masno znaczy?
Masno, masno! A co to masno znaczy? Od tego.
Bania u cygana, ba, bania u cygana.
Masno, masno. To masno znaczy?
Od tego. Kocham mam ekipę, jest zawsze z moim teamem.
What the go? Eee.
O kurwa, ale mi się adwokatem odjebało.
Hm?
Ale w sumie zamiast tego Zidana... Mama do mnie dzwoni. Ja pierdolę Z W. Halo?
Bartosz?
No?
No hej.
No co?
Idź do... Jezu, Dawid, uważaj. Idź do piecyka tam i schowaj tą rurę do salonu, do sypialni.
Czemu?
No bo wujek Łukasz przyjedzie za chwilę z ciotką Ewą.
Co?
Wuj... No blable przyjadą, Jezu.
A.
Jesteś?
No.
No, jeszcze jej nie ma chyba tam.
Nie wiem, jestem, jestem, dobra, no.
No to idź wynieś to, bo piecyka nie uniesiesz, nie?
<laughs> Nie wiem.
Dobra, idź sprawdź, jak ten to, a jak...
Dobra. A jak co?
Nie, my już jesteśmy za chwilę, dobra?
Dobra.
No, pa.
Nara.
<laughs>
Z W.
A co ty kurwa głuchy jesteś?
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ja pier...
Ja pierdolę. Srać mi się chce. W chuj. Ja pierdolę, srać mi się chce. Jakieś gacie prowizoryczne ubrać, żeby nie było.
Ja pi...
Żeby nie było, nie? Ugh. Halo?
Halo.
Jestem?
Srać, srać ci się chce.
Niosłeś piecyk?
Tak, przyniosłem piecyk.
Brawo.
Jestem kur... O, minutka.
Tężny fularz.
Mm.
Minutka została.
Tak.